Proszę Państwa, istnieje coś takiego jak Międzynarodówka socjalistyczna. Ta Międzynarodówka socjalistyczna jest silną organizacją kierowaną głównie przez tak zwaną szlachtę jerozolimską, że użyję języka pana Stanisława. Jest taki dziennikarz, zapomniałam w tej chwili. Mniejsza z tym. I nasi panowie rządzący Polską są członkami tej organizacji światowej i oni mają bardzo wygodną rolę, bo za duże pieniądze po prostu spełniają życzenia, żądania tejże organizacji. A my bez przerwy się dziwimy, prawda, że w naszej ojczyźnie jest tak źle, że afery, że bieda, że bezrobocie, dyskutujemy, co by tu zrobić, żeby zmienić. Proszę Państwa, ja bardzo przepraszam, ale mnie czasami i śmieszno, i straszno, i pięści zaciskam. Nad czym tu dyskutować? Wszak 8 czerwca tego roku naród zdecydował, że nie chce mieć państwa, że nie chce mieć niepodległości. Przecież, przepraszam najmocniej, ale Polski nie ma. To jest euroregion. A za parę miesięcy w ogóle przymiotniki Polski będzie, taki przymiotnik będzie w złym tonie. O czym my w ogóle mówimy, proszę Państwa? To tyle chciałam powiedzieć. Przykro mi, ale prawda jest niestety bijąca po sercach i po oczach. Dobranoc.